Dzień dobry, dzień dobry moi kochani. Zobaczymy sobie dzisiaj, co może przynieść nam piękna energia Bramy Syriusza. E, to jest duchowe słońce, więc mamy dzisiaj na fioletowo, tak? Tu nam ładuje wszystkim ładnie, doładowuje czakrę korony, żeby się ładnie tutaj ładować z góry, żeby przyjąć dary, błogosławieństwa, tak, żeby otworzyć się na to. Zobaczymy, co tu chce być powiedziane, co może być zainicjowane, co może być dla Was niespodzianką, do czego będzie zachęta. No i słów parę na koniec od sił wyższych oczywiście, tak, bo mamy tutaj w tej energii dużo, dużo duchowości, tu mogą być bonusy od losu, wsparcie, kierunek. No dobrze, jeden, dwa. Wybieramy i słuchamy. Proszę, jedyneczki. Co mamy? O, świetna energia. Energia zmiany, energia postępu, energia ruchu z jakiejś stagnacji, nowych pomysłów. Tu są oczywiście zmiany na lepsze. To jest prosperity. Tu coś nadchodzi, co ma być pozytywne, co ma wypędzić Was ze stagnacji, marazmu, niemocy, impasu i tak dalej, i tak dalej. Tutaj mogą być tak zwane wygrane, ale nie chodzi tylko o loterię. Wygrane takie w życiu, nasze, pokonanie naszych słabości, tak? Yy, przyznawanie się nawet do błędu, yy, porozumienia, zgody, yy, budowanie na przykład zupełnie na nowo relacji, tak? Ale tu może być po prostu rozruch na cel, nowe, nowe tematy, nowe możliwości, tak? Coś zaczyna się kreować, coś zaczyna się dziać. Mm, następuje postęp. O. A zobaczmy jeszcze, co dalej mamy. To mogą być też, o, a propos, podróże. Podróże małe i duże. Podróże w głąb siebie, oczywiście, ale podróże też takie, gdzie po prostu wyjeżdżamy, zobaczcie, odpoczywać, gdzie mogą nam dane być, powiedzmy, spotykanie różnych ludzi, jakieś otrzymujemy natchnienia, wskazówki, znaki, coś możemy przemyśleć, coś podpatrzeć, czymś możemy się zasugerować, tak? Więc to jest fajne, to jest zachęta też do odpoczynku, do regeneracji. Być może zmiany diety, podejścia do pewnych spraw, żeby było więcej luzu, szczęśliwości, uśmiechu, zabawy, radości na co dzień. I budowanie, zobaczcie, tu jest budowanie i działanie, wezwanie do działania, żeby był ten ruch, żeby był też postęp, to trzeba wykazać inicjatywę. Działamy, budujemy, używamy swoich umiejętności, talentów, tak? Robimy nowe fundamenty, tak? Być może stare już nie służą. Trzeba coś zburzyć, żeby coś puścić do przodu, ale z nową energią, na nowych wartościach, lepszych, tak? Takich, które są dobre dla ogółu. Słuchajcie, zobaczcie, to jest większa liczba osób, które są szczęśliwe, tak? Czy przez to, że my pracujemy ze sobą, robimy w sobie zmianę, dajemy rozdźwięk tej zmiany na innych, na swoje otoczenie, tak? Możemy być też motywatorem dla innych zmian, prekursorem do czegoś. Więc pięknie. A co od naszych aniołów? Wybaczenie. Anielska mądrość przypomina Ci, że wyzwania kierowane przez innych ludzi i nowe sytuacje są Ci zsyłane jako najwięksi nauczyciele. Bez nich Twoja dusza nie mogłaby się rozwijać. Musisz wyzbyć się poczucia krzywdy, urazy i złości. Gdy wybaczasz innym i samemu sobie, Twoja karma zostaje oczyszczona. Doświadczasz miłości w swoim sercu i lekkości ducha. Poproś anioły o pomoc w uwolnieniu się od poczucia krzywdy, złości i winy. One zdejmą z ciebie ten ciężar. Jeżeli kochasz bezwarunkowo, nie masz czego wybaczać. Miłość jest dawaniem, więc otwiera, otwórz, przepraszam, swoje serce i obdzielaj innych miłością. Afirmacja. Wybaczam sobie i innym. Jestem wolny, wolna. Dokładnie. Zobaczcie, tutaj na tej karcie też jest ta wolność. I tu jest, tu są możliwości. Tak? Tu są możliwości. Więc pięknie. Dobrze, dziękuję. I dwójeczka. Co ma dwójeczka? Brama Syriusza. O, tu też jest pięknie. Tu jest odrodzenie, przebudzenie, uzdrowienie, uwolnienie. Tak? To jest powstawanie jak feniks z popiołów. To jest zmycie swoich ran, trosk, traum. Tu jest przebaczenie. Tak? Tu jest też zgoda.
Ale przede wszystkim jest ten, ten potencjał uwolnienia i oczyszczenia się z różnych trudnych tematów. To jest wyzwolenie też. To jest spojrzenie na sprawę zupełnie inaczej, z innej perspektywy, na siebie zupełnie inaczej. Tu jest ten wyższy poziom. Tak? Pięknie. Co mamy jeszcze? O, zobaczcie, tu jest kompatybilna energia. Wyjście z uwięzienia. Więc to uwięzienie może być tak, typowo. Może być odzyskanie też wolności. Zobaczcie, jakie tu są energie. Tu w jedynce też było podobnie, ale lekko inaczej. E, czyli wychodzenie na wolność e, bardzo w punkt tutaj i dosłownie, ale tu chodzi też o wolność wewnętrzną, o uwalnianie się też z toksycznych relacji, miejsc, uwikłań, używek, e, różnych obsesji, e, słuchajcie, z takich tematów cienia, z jakichś takich kłębowisk e, po prostu negatywnych myśli, uczuć, przekonań, mm, tak, gdzieś mm, wychodzenie z, jakby z, no, z ciemności dosłownie jest powiedziane. E, to jest też etap w końcu jakby stanięcia w prawdzie, e, otworzenia oczu, zobaczenia rzeczy takimi, jakimi są, kto jest dla nas pomocny, kto jest przyjacielem, kto wspiera. Tutaj mogą się pojawić tacy ludzie. Ludzie, którzy pomagają, dają pomocną dłoń, prowadzą, podpowiedzą, uczestniczą też w procesie uzdrawiania. Tu może być w ogóle wychodzenie, dochodzenie do zdrowia, wychodzenia z choroby. Tu jest y, temat wyjścia z pewnych kłopotów, tak? Może się pojawić ktoś, kto posłuży odpowiednią radą, kto wyciągnie nas z pewnych sytuacji, środowisk, z jakiejś głębi mocno, z jakiegoś więzienia, metaforycznie, bo to może być wszystko, u każdego będzie co innego. Nie odrzucajcie pomocnej dłoni. Albo zwracajcie się też o pomoc, jeżeli sami nie potraficie jakby dokonać jeszcze w pełni energii tej, która tutaj jakby Was czeka, uzdrawiania, uwolnienia.
Odcięcia się. Odcięcia się, ale to jest dobre odcięcie się od pewnych tematów czy ludzi. Także tu pięknie, pięk-, mocna tu jest ta energia uzdrawiania, ojej, uwalniania. Bardzo wymowne. A co mamy jeszcze dla aniołów? Mamy słabość. Zobaczcie. A, tu możecie, wiecie, poprosić też o pomoc. Tu, tu może być każdy, bo to może być przyjaciel, to może być ktoś z rodziny, to może być osoba obca, to może być terapeuta, to może być jakiś coach, trener, to może być rehabilitant, to może być lekarz, to może być psycholog, psychiatra, to może być wróżka, to może być, no każdy, tak? Nie odrzucaj pomocnej dłoni. Daj się też poprowadzić. Zaufaj. Zaufaj, tutaj też jest. W proces przemiany, w proces wyjścia, że wszystko jest możliwe. Nie zamykaj sobie drogi. A tutaj mamy słabość. I teraz jest tak, co aniołki mówią. Tylko odważni i szczerzy ludzie pozwalają sobie na bycie słabymi. Zburzenie murów obronnych i ukazanie swojego człowieczeństwa wymaga wielkiej odwagi. Uświadom sobie, jakich mechanizmów obronnych używasz, by to on, bo to one oddzielają cię od Boga i innych ludzi. Poproś anioły, by pomogły ci odrzucić maski i zasieki. Dzięki temu twoje prawdziwe ja wybroni się z nich niczym motyl z kokonu. Twoją nagrodą będzie wolność, miłość i poczucie wewnętrznego bezpieczeństwa. Odważ się więc, by być bezbronnym, słabym i szczerym. Afirmacja. W słabości tkwi moja siła. Zobaczcie, tutaj jest jeszcze temat taki właśnie a propos tego przesłania, że niektórzy budują mury obronne, chowają się gdzieś, wycofują się gdzieś i mają problem z zaufaniem. A tutaj jest powiedziane nie, wyjdź, pokaż się, uwolnij się, zawierz też komuś, albo ty udziel sam sobie też jakby pomocy, tak? Ratuj się lub, słuchajcie, do niektórych to jest też wezwanie, bo odwracamy sytuację, że to wy możecie pomagać innym w ich uleczaniu, uzdrawianiu, wprowadzeniu ich na lepszą ścieżkę, swoim przykładem, swoim doświadczeniem, pokazanie, że można wyjść z różnych trudnych sytuacji, że można pokonać lęk, można pokonać strach i wiele różnych innych rzeczy, bo nie takie już rzeczy ludzie robili w swoim życiu, tak? I to wy możecie być też po tej stronie, która podaje drugiemu rękę, zwróci uwagę na czyjąś słabość.
I jeżeli ktoś do Was w ogóle przyjdzie, to doceni to i uszanuje, że ktoś miał odwagę wyjść ze swojego więzienia i poprosić o tą pomoc. I to będzie niesamowita praca, która daje wtedy obu stronom cudowną energię wyzwolenia, uzdrowienia, bo i dajesz, i otrzymujesz. Coś pięknego. Dziękuję pięknie. Pozdrawiam wszystkich serdecznie i życzę samych pięknych energii. Niech tą bramą nadejdą do nas. A co? A jak? Otwieramy się. Pozdrawiam. Pa, pa.